Cześć, mamy grudzień, zbliżają się święta i myślę, że w wielu domach już zawitał taki koszyczek, w którym jest bardzo dużo mandarynek. Musicie pamiętać, że mandarynki są skarbnicą potasu. To jest taki mały, skoncentrowany pomarańczek. To może być zgubne, bo zazwyczaj mandarynki się je tak po prostu jedną za drugą, natomiast u nas to już może być problem, zwłaszcza że jeszcze do tego trzeba doliczyć wszystkie ziemniaki, jakie jemy, jakieś inne rzeczy, które zawierają dużo potasu. No to może być naprawdę zgubne. Do tego dochodzą jeszcze orzechy, bo też bakalie mają bardzo duże ilości potasu i to musi wiedzieć każdy początkujący dializowany, bo czy to jest tak, że jeżeli się dializujesz, no to już nic dobrego nie zjesz? No nie, my tak